U fryzjera byłem ostatnio 24 października 1985 roku. To był fryzjer urzędujący na dworcu głównym we Wrocławiu. Za strzyżenie na glaca zapłaciłem 10 zł. Nie wiem, czy to już nie pamiętam, czy to było. Bochenek chleba kosztował wtedy 4 zł. Chyba masło 17, bo to jeszcze były takie ceny regulowane. <clears throat> Butelka wódki bałtyckiej 63 zł. No to od tego czasu nie byłem u fryzjera, co oczywiście nie znaczy, że się nie strzygłem. Strzygłem się sam albo prosiłem kogoś ze znajomych czy z rodziny. Teraz odstrzygam się nożami. Zobaczę, <laughs> jak tną włosy. Cold Steel Recon One. To jest dobre narzędzie, chociaż mnie wkurwia, bo był dosyć drogi, a wydaje taki chrupiący dźwięk przy odblokowywaniu, jak chce się go zamknąć, no ale trudno. Jakoś muszę się z tym uporać. Spyderco Resilience. Bardzo fajny nożyk, chociaż nie do końca mi odpowiada sposób otwierania przez tym kółkiem i kształt głowni też. Znaczy w sumie nie jest zły, ale jakoś tak niekoniecznie wpisuje się w mój gust. No może być. Teraz Gerber Gator. Bardzo fajny nożyk. Nie, no niedrogi, no stosunkowo niedrogi, tam coś około 300 zł kosztował, nie pamiętam dokładnie. Z dobrej stali. Nie ma żadnych cudów tam. Ta blokada typu backlock działa bardzo dobrze. Otwiera się normalnie oburącz. Można też zrobić to jedną ręką, bo ostrze, że ta głownia wychodzi bardzo fajnie, bezproblemowo. No, tnie bardzo dobrze, jak złoto. Co teraz? Weźmiemy sobie Ontario Rat model 1. Nóż z Tajwanu. Bardzo popularny.
Bardzo fajnie tnie. Teraz jego brat, tylko w innej wersji kolorystycznej. Co my tu jeszcze mamy? Teraz taki nóż dla leworęcznych produkcji szwajcarskiej Victorinox. On się nazywa Sentinel One Hand. One Hand to z uwagi na sposób, w którym można go otworzyć, a dla leworęcznych, ponieważ ma blokadę typu liner lock, ale taką, że muszę używać lewej ręki, żeby to zamknąć. Jeżeli chcę zrobić to jedną ręką, no prawą się nie uda. Jakoś słabo, tak dziwnie, dziwnie to trochę zrobione, nietypowo. Znaczy, oczywiście mi to nie przeszkadza, bo tnie bardzo dobrze. Dobra, co teraz? Teraz znany Land 910 TI. Stal budżetowa, ale no, tnie porządnie. No tak, no w miarę, no może być. Muszę uważać, żeby sobie ucha nie obciąć, jak w tym dowcipie z misiem, zającem i kangurem. Dobra. Teraz Land 913, to w sumie to samo. Stal ta sama, kształt głowni taki sam. Tam jakieś drobne zmiany konstrukcyjne są, czy zmiany, różnice konstrukcyjne. Znaczy ja się strzygę od czasu do czasu, jak mnie zaczynają włosy wkurzać. Bo teraz już były za długie. Teraz Kizer Kala, otwierany tak jak lubię, fliperem. Blokada liner lock, całkiem przyzwoicie, zaskakuje w całości, czyli ta blaszka zachodzi na całą grubość głowni. Zobaczymy. No to jest taka stal, która tylko w jednym z moich noży występuje. To jest VG10. Kurczę, żeby mi jeszcze coś zostało. Dobra. Teraz Zero Tolerance Rexford, jakiś tam sratatata, bardzo ładny stylistycznie. Natomiast to, co mi tu nie pasuje, to właśnie blokada frame lock. No nie lubię, bo czasem można w czasie otwierania zacisnąć ją mocno palcami i wtedy jest problem, ale poza tym jest spoko. Tylko że jego funkcjonalność jest taka sama jak w większości z tych noży, a kosztuje, no kurczę, 10 razy więcej niż te tańsze, więc nie opłaca się. Po prostu mam go, bo go mam, ale gdybym miał mieć tylko jeden, to na pewno bym go nie wybrał. A w każdym razie nie za te pieniądze. Dobra. Teraz Land 911, bardzo ładny. W porównaniu do, no właśnie tutaj jest, to te dwa mają frame locki, a ten ma liner lock. Ale sprzedawany jest jako 910 z jakiegoś powodu, nie wiem. To jest 911 i wszystkie mają głownie ze stali 12C27. Jeszcze coś zostało? Dobra. Zobaczymy. To jest bardzo fajny nożyk. Victorinoxa. Ranger Grip chyba 78, tak mi się wydaje. No 78 od 79 różni się tym, że w jednym jest śrubokręt taki Philipsa, a w drugim korkociąg. No to ja mam ze śrubokrętem. Właśnie nie pamiętam, który jest który. Teraz jest propagowana taka <laughs> akcja zostań w domu. <laughs> I chyba robię to z nudów. Znaczy, no, pewnie się wybiorę na jakiś spacer. Ale ideą akcji jest to, żeby nie kontaktować się z innymi ludźmi, no więc ja tutaj mam takie tereny, że na pewno nikogo nie zobaczę po drodze. To jest właśnie zaleta mieszkania na odludziu, że w razie jakichś kataklizmów chyba łatwiej jest przetrwać. Co prawda ta epidemia, która teraz panuje, to nie jest żaden kataklizm.
Ale niektórzy tak to odbierają. Magnum by Boker. Sru. Czy nie, inny numer. Można to otworzyć grawitacyjnie jakoś tak. I właściwie inercyjnie. O! Też tnie. No, chyba jest już estetycznie. Te fruwające kłaki strasznie mnie wkurzały. Spinanie włosów też jest irytujące. W ogóle trzeba było codziennie rano po myciu, żeby to się jakoś kupy trzymało, musiałem się czesać, to było nieprzyjemne. No to chyba rozwiązałem problem. I zaraz wybiorę się na spacer. GoPro, stop recording. GoPro, stop recording. Ja pierdolę. GoPro, stop recording.